W czym pić szampana? Każdy z tych czterech kieliszków jest odpowiedni do picia szampana. Ale zanim coś więcej powiem na temat tych naczyń, chciałabym przede wszystkim namówić Państwa do tego, że jeżeli będziecie pili jakiekolwiek e, bąbelki, mówiąc językiem kolokwialnym, to niech to będzie naprawdę prawdziwy szampan. E, Każde wino musujące, które jest może nawet wytwarzane w, według metody szampańskiej, szampanem nie jest. Zachęcam, żeby choć raz do roku wypić kieliszek szampana, bo to naprawdę eliksir bogów. No ale teraz w czym? Mamy dwa rodzaje kieliszków do szampana. Takie wysmukłe i te płaskie. Oba są poprawne. Oba są przeznaczone do picia szampana. Różnica polega tylko na tym, że jak się pewnie Państwo domyślacie, z tego smukłego naczynia bąbelki uciekają znacznie wolniej, czyli nie traci się tego, co stanowi o istocie tego trunku. Natomiast z takiego kieliszka bąbelki uciekają bardzo szybko, ponieważ ta powierzchnia tutaj parowania jest o wiele większa. Zatem te kieliszki, takie bardzo szerokie, będą właściwie mogły służyć tylko do tego, żeby szybko wznieść toast i całość wypić, a nie żeby się delektować, ponieważ bąbelki szybko uciekną. Ale gdybyście chcieli Państwo przygotować taki spektakularny pokaz nalewania szampana, gdzie tworzymy piramidkę z szampanów i nalewamy od góry tak, żeby ten alkohol przelewał się do kolejnej, do kolejnego poziomu, to można to zrobić tylko w tego typu kieliszkach. Choć muszę przyznać, że są one używane już znacznie rzadziej. Obecnie najbardziej popularne są te smukłe, wysokie kieliszki. Tak jak mówiłam, też z tego powodu, że można dłużej delektować się tym, bo, tym trunkiem bogów, bo bąbelki tak szybko nie uciekają, więc można po prostu dłużej, można rozmawiać, można traktować to jako alkohol do kolejnych dań, bo pamiętajmy o tym, że szampan jest takim trunkiem, który może być na rozpoczęcie przyjęcia, do wznoszenia toastu, czyli najczęściej już na zakończenie przyjęcia, ale możemy też uzupełnić praktycznie każde, zdań, każde danie szampanem, czyli nie musi być tego dedykowane kolejne wino. To tak naprawdę bardzo upraszcza kolejność przyjęcia. Więc te kieliszki rzeczywiście są najbardziej obecnie popularne z tego powodu, że one są po prostu wygodne. Możemy dłużej, dłużej cieszyć się trunkiem. Jedna tylko rzecz jest niezmienna i przy tych szerokich kieliszkach, i przy tych smukłych, wąskich. Zawsze kieliszek trzymamy za nóżkę, nigdy za czaszę. Pamiętajcie Państwo o tym. Na zdrowie!